Siemano, dzień dobry, ja jestem Maciek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w coś bardzo, bardzo starego. Może inaczej, nie aż tak starego, ale bardzo, bardzo kultowego, jeśli chodzi o YouTube. Więc witam was bardzo serdecznie w grze Slender The Eight Pages. Tak, właśnie chciałem po tylu, po tylu latach w końcu spotkać się znowu z naszym ulubionym Slenderem, którego bardzo, bardzo lubiłem. W każdym razie, jeśli lubicie horrory, jeśli lubiliście kiedyś moje horrory na kanale, przepraszam, że przekrzykuję cię, gro, teraz, ale coś próbuję powiedzieć, dobrze? Thank you! Chciałem powiedzieć, że każdy, kto z was lubi horrory na moim kanale, czy kiedyś lata temu, to oczywiście dać łapkę w górę, a ci, którzy są nowi lub po prostu wbili, bo jest mój odcinek, no to witam bardzo serdecznie, nie przedłużając, lecimy od razu na start game i wow, no patrzcie na tę hardkorową grafikę, no czy to nie jest piękne? Oczywiście, o Jezu, jak ja mam. No dobra, powiedzmy, że mam głośną grę. Nie, nie, no naprawdę mam głośną grę, bo <laughs> może wy tego nie słyszycie aż tak, ale jest ta gra głośna. Nie pamiętam tak naprawdę, który Slenderman był pierwszy ever, ale ten Slender jest naprawdę bardzo, bardzo stary. Ma prawie 10 lat, a 10 lat to jest naprawdę bardzo dużo. W każdym razie, z tego co pamiętam, no to w Slendermanie chodziło właśnie o to, oczywiście gra jest wymaksowana, żeby nie było. <laughs> Dobra, co ja miałem powiedzieć, że w Slendermanie chodzi o to, że mamy, jak oczywiście sam tytuł wskazuje, mamy 8 kartek do zebrania i z każdą kartką zebraną mamy coraz większy pierdzielnik, jeśli chodzi o straszaki. O, chyba już widzę pierwszą karteczkę. Tak, to jest <laughs> Oh my god, dobra. Już mnie przychodzą ciary. Ja nie wiem, dlaczego Slenderman akurat może nie jest aż tak straszny, ale no zobaczymy. Dobrze, mamy pierwszy rysuneczek, który wygląda jak mój typowy rysunek z podstawówki. <laughs> Okej, dobra, mamy pierwszą kartkę i o Jezu, ta muzyka. Znaczy to nawet nie jest muzyka, tylko walenie, jakby ktoś walił kogoś łbem o reklamówkę albo. Nie, już zaczynam tracić słowa, wiecie dlaczego? Bo to jest właśnie taki oldschoolowy horrorek, co nie? Że nie ma, że co chwila jakiś. Że nie ma, że co chwila jakiś jumpscare, że jakieś wow, super ekstra grafika. Nie, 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 nie. Tutaj mamy właśnie bardzo, bardzo powolutku budowanie tego wszystkiego. Jak na razie mamy tylko pierwszą jedną karteczkę, więc chociaż z drugiej strony też nie powinienem się tak za bardzo rozglądać. Ja nie pamiętam zupełnie, czy ja w ogóle przechodziłem jakiegokolwiek. Znaczy przechodziłem, tak, nagrywałem Slendery, ale nie pamiętam, żebym jakiegokolwiek kiedyś przeszedł do końca. I nie podoba mi się to, że to jest bardzo wąsko. Oh Jesus.
Powiedzmy, że go nie widzę, nie słyszę. Oh my god, nie, dobra, już się zgubiłem. Dobra, jakieś glitche graficzne to akurat nie jest ważne. Wiem, że tu na pewno będzie jakaś karteczka, a jak będzie druga karteczka, to przynajmniej będzie tyle dobrego, że zaliczymy ten właśnie wąski, że tak powiem. Oh my god, nie ma tu kartki, serio? Wątki... Wątki? Powiedziałem wątki? Wąski. <laughs> Wąskie korytarze tutaj, ten budynek, nie wiem, to kible, no. Wąskie kible. Ale najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie byłem. O, dobra, przewrócone krzesło, coś nowego tutaj mamy. Może Slender się przewrócił się? Dobra, mamy drugą kartkę. Oj, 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 oj. No, nine, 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 nine. No i mamy nine, nine, nine. Jezus Mariusz! Ja pierdzielę! Okej, O Jezus, on tam jest! Ale co ja mam teraz robić? Co jest? Kurde, zapomniałem! Co ja mam teraz robić? On dalej tu... <laughs> Oh my god, nie, dobra. <laughs> Literalnie podskoczyłem. Po prostu dobrze, że nie mam nic pod nogami teraz, bo bym się walnął jak nie wiem co. Ale właśnie dla... Nie, jedziemy jeszcze raz. Ale właśnie dlatego... Oj, nie wiem, czy sprintowanie to dobry pomysł. Zresztą sprintowanie dziwnie tu wygląda, bo od razu latarka leci w dół i nic nie widać. Bez sensu. Dobra, po prostu pójdziemy przed siebie i tyle. Ale to jest właśnie... Właśnie tego się obawiałem, żeby nie iść do tych kibli, bo te kible to są właśnie te wąskie korytarze i ja nie wiem, czy ja w ogóle mógłbym tam wyjść stamtąd. Może wiecie co, potraktuję tę kartkę w kiblach jako kartkę ostatnią, ponieważ no skoro zbiorę już ostatnią kartkę, to znaczy, że przejdę grę, tak jakby, nie wiem w sumie, ale po prostu jak na razie będę szedł przed siebie. Cały czas coś słyszę w tle, ale to na pewno nie w grze. <laughs> Mam pozamykane okna. O, ej, lol, okej, no dobra, mamy jakąś karteczkę. Więc zobaczymy, czy może chociaż trzecią kartkę zdołam tutaj zdobyć. Always watches, no eyes. Nie ma oczu, ale zawsze nas obserwuje, zawsze widzi. No naprawdę coś słyszę, ja nie wiem, czy już mi schizy się zaczynają, czy nie, ale to jest właśnie to. To jest właśnie to, że czy coś oglądam, czy w coś gram takiego strasznego, czy mniej strasznego, czy bardziej strasznego, to nieważne co. I tak mi się tutaj do cholery... Teraz słyszałem psa szczekającego, ale to nie było u mnie, tylko w grze. Ja nie wiem, naprawdę, albo pies, albo kaczka, albo to w grze chyba. Jezus Mariusz, <laughs> się drzewa wystraszyłem. To w grze coś mi gada, ale pierwszy raz w ogóle słyszę takie dźwięki w tej grze, nie wiem dlaczego. Albo się po prostu za bardzo skupiam. Dobra, mamy te tutaj te bojlery, czy co to jest? Nie wiem, co to w ogóle jest <laughs> za świat. Ale jak zdobędę teraz drugą kartkę, no to już będzie się pojawiał ten Slenderman.
I no cóż, no dobra, no to jedziemy, dobra? Lecimy i po prostu idę przed siebie i nie będę teraz właśnie nie powinienem się oglądać za siebie, ponieważ on, no właśnie, bo on jest tam, ja nie wiem, czy wy go widzieliście, ale ja widziałem tego łysego sukin kota i nie podoba mi się to za bardzo, ale teraz pójdę może w tę stronę i zobaczymy, czy... Ja w ogóle, ja nic nie widzę, nie wiem, czy latarka mi się rozładowuje, czy co, ale jakaś taka dziwnie... Dziwna. 8 kartek? Naprawdę ja mam znaleźć 8 kartek? Na pewno nie znajdę 8 kartek. Coś mi się wydaje, że nie. Ale nie będę wchodził tutaj do tych kibli, bo oj nie, na pewno nie. Pójdę przed siebie i może... No nie wiem. Jezu, nie, nie, ale naprawdę napiszcie w komentarzach, co wy byście zrobili, jakbyście byli w takiej samej sytuacji. Po pierwsze, w ogóle, kim my jesteśmy, to po pierwsze, znaczy to jest mało ważne tak naprawdę, ale po drugie, dlaczego my, co my w ogóle robimy w tym lesie? Okej, spoko, zgubiliśmy się, jasne, mamy latarkę. Słyszę kroki za mną, nie, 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 to... Nie będę się odwracał, bo to jest właśnie nie wolno się odwracać w Slendermanie. Oj, nie, nie, nie. Kim my jesteśmy? Dlaczego? Co my tutaj robimy? Zgubiliśmy się, okej, ale dlaczego zbieramy kartki? Dlaczego w ogóle staramy się zebrać kartki? Nie wystarczy po prostu uciekać stąd? No bo dlaczego? Co jest w ogóle? Albo schować się w tym aucie tutaj? No bo dlaczego nie i w ogóle? No dobra, mamy tutaj cysternę, czy co to tam jest i na pewno będzie tu... Nie ma tutaj kartki kolejnej! I może będzie tutaj? Nie ma tutaj kartki! Holy! Dobra, mamy tutaj płot. No przez taki płot, no to oczywiście można przejść sobie, to no bez przesady, żeby... No kurde, ja bym od razu uciekał. Nie, nie to, żebym się bał czy coś, jasne. Na spokojnie bym mógł spędzić noc w lesie. Wszyscy tak robią. Wszyscy śpią w lesie. Chodzi o to, że... No kurde, żeby ze Slendermanem? Ja nie wiem, czy... Oh my god. I właśnie <laughs> teraz sobie właśnie tak przypomniałem, że jak się odwrócę na przykład i nie będzie go, <laughs> takie klisze, odwrócę się, nie będzie go, ale odwrócę się z powrotem, żeby iść dalej, to on będzie przed moim ryjem, wyskoczy i co wtedy będzie? Dupa! Tylko zastanawiam się teraz, dlaczego nie ma go w ogóle nigdzie. Może dlatego, że nie za bardzo się rozglądam, ale nie za bardzo też chcę się rozglądać. Chociaż z drugiej strony bardzo mnie zastanawia, czy w ogóle na przykład jakbym miał mieć siódmą karteczkę, czy nie. No naprawdę słyszę szczekanie psów, ja nie wiem, już mam schizy. Czy jakbym zdobył tę siódmą karteczkę, to co się wtedy w ogóle będzie działo tutaj, bo naprawdę, jak <laughs> ja już zginąłem przy drugiej kartce. Dobra, tu jest jakaś tak dziwnie gęsto z tymi drzewami. To prawdopodobnie tutaj możemy znaleźć jakąś karteczkę albo i nie. Najgorsze jest to, że ja w ogóle nie wiem, gdzie jestem. Nie mamy żadnej mapy, nie mamy tutaj praktycznie nic, więc...
Powiedzmy, że idę w dobrą stronę. Zobaczymy. Miałem się nie odwracać, ale jednak to jest silniejsze ode mnie. Po prostu rzeczy, które są silniejsze ode mnie, muszę to zrobić. Mimo wszystkich wszelkich konsekwencji, muszę to po prostu zrobić, bo nie mogę, nie wytrzymam. Nic tam nie widzę, gówno widzę po prostu. O Jezus, ale nie mogę się też zatrzymywać. Jezu, ale naprawdę. Oh no! Dlaczego teraz muzyczka się taka zaczęła? Nie podoba mi się to w ogóle. Oh my god, ale ja w ogóle nawet nie mam trzeciej kartki, a już O. On jest tuż za mną, prawda? On jest tuż za mną. Jak się odwrócę, to od razu zginę pewnie. W ogóle wiecie? Mogę <laughs> wyłączyć latarkę. Ja nie wiem w ogóle na cholerę takie coś tutaj jest. Chyba że jest to funkcja przydatna, wam powiem. Albo wiecie co? Idziemy do tego kibla. Nie, pierdzielę to, idziemy do tego kibla, o ile w ogóle uda mi się tam dojść. Ale będę szedł przez siebie i... Nie wiem. Wy macie jaśniej niż ja, no to jest po prostu sprawiedliwość. Dobra, słyszałem coś po lewej, jakieś stuknięcie. O, dobra, mamy trzecią kartkę, oh my god! Mamy trzecią kartkę, Jesus fucking Christ. Dobra, help me! To ty mi help me, a nie ja tobie help me, kurde. No to pójdziemy sobie po prostu tu i dalej. Do kibla teraz pójdziemy. Co ja ciągle z tym kiblem? Nic teraz nie widzę, to kompletnie nic. Po prostu jeszcze mi światło zasłania, muszę ta... O, ej, może... Dobra, teraz coś widzę. <laughs> Nic nie widzę, no... I ta latarka gówno... O, dobra, to chyba mam, chyba... A nie, to jest boiler. Dobra, idziemy dalej. Jesus! Nic nie widzę, gówno widzę po prostu, no. Hello? Nie, no normalnie. Jezu! Jakieś duże drzewo. Jakieś takie osobne. Jezu, coś słyszę po lewej. Dobra, nie, idę po prostu do tego kibla. O my god, coś widziałem po prawej. Nie, ja już naprawdę mam schizy, bo tu jest jakaś taka leciutka mgiełka. Oh shit, oh fuck, o nie, dobra. Nie, to jest najgorsze pomieszczenie w ogóle w całym Slenderze, naprawdę. Jak można tak robić w ogóle? Idziemy tu, idziemy tu. Ale no, dlaczego? Ale jak ja zdobędę teraz tę kartkę, to jak ja mam się w ogóle uciec stąd? Dobra, mamy kolejną kartkę, mamy czwartą kartkę, Jesus fucking Christ, dobra, teraz robimy tak, ja będę szedł tyłem i sobie po prostu Iwon? <laughs> On na pewno za mną stoi, Jezu, ja pierdzielę. Dobra, teraz pójdziemy sobie w prawo, bo tu było jakieś inne wyjście. Czy je widzę kartkę? Nie, to jest tylko drzewo jakieś grube, oh my god, no nie no. I jeszcze płot do tego, no. Dobra, ach, panie Slender, mógłbyś się chociaż... Jezu, nie! Nie, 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 nie! Nie wiem, gdzie on jest. Jezus Mariusz, nie!
Nie wiem, gdzie on był. Nic nie widzę po prostu. Tylko drzewa, takie bardzo słabiutko drzewa widzę. Oh my god. Dobra, pójdziemy sobie teraz w tę stronę. Żebym chociaż znalazł piątą kartkę, to byłby normalnie sukces. Ale raczej wątpię. Dobra, znowu mamy ten pierdzielony... Ej, to jest inny samochód. Zaraz, zaraz, zaraz. To jest inny samochód. <gasps> Oh my god. O Jesus, to on tam stoi, on tam stał, on tam stał, ale tu pewnie będzie kolejna kartka, co nie? Ale jak już będzie kolejna... Jezu, ale się wystraszyłem! Dobra. Oh my god, ale się wystraszyłem, bo <laughs> przez okno światło taki błysk był, ja pierdzielę i normalnie... O nie, ale kombo teraz dostałem. Ej, co? Jezu! Dobra, nie, ja teraz pewnie zginę, bo normalnie teraz już naprawdę nie wiem, gdzie iść. Po prostu idę przed siebie. Mam piątą kartkę, więc to jest jakiś tam mały progresik. Ale powiem wam, że... Jezus Mariusz! Dobra, nie, nie, nie chcę się odwracać, nie. Nein, nein, nicht, niente, no. Do kibli wróciłem, naprawdę? Dobra, wejdę do środka i zobaczymy, czy coś tu będzie ciekawego. Przecież to jest Jeszcze mi latarka nie działa. Latarka mi nie działa. Jesus, no już kurde. Naprawdę latarka mi nie działa. Dobra, tu już wiem. <laughs> Jezu! Nie, dobra, nie. <laughs> Znowu podskoczyłem. Nie, dobra, nie. Koniec. Dobra, mamy 5 na 8. Więcej nie zdobędę, naprawdę, bo nawet nie wiem, gdzie iść i gówno widzę. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie i <laughs> cześć.
Ściągnąć kapitały, ale nie ma tu takiego, co pomieściłby je całe. Chciałem zajebać granata, pisząc kolejny akapit, ale wyszło ziom jak wyszło, znowu odpalam dynamit. Mała armia ołowianych żołnierzyków rośnie w moc i cykorze.